Hej, hej, witam ponownie w biurze tym razem. Razem z Animusem i z panią doktor, która niewiele nam chce powiedzieć, niewiele nam chce zdradzić. Znowu mamy sobie odpocząć. To idziemy od razu. Nie będziemy przeciągać. Zobaczymy, co dalej się będzie działo. Czyżby jakieś wizje, jakieś sny?
Let's go, Mr. Miles. Time's wasting.
Tak swoją drogą, Desmond, mógłbyś się troszkę przebrać może, co? Da się?
Man, I can't even change my clothes.
Nie, nadal nie możemy. A może możemy chociaż się umyć troszkę, co? Hmm? Nie? Kurczę, spartańskie warunki. No dobra. Idziemy w takim razie z powrotem. I chyba wskakujemy znowu do symulacji.
Where's Lucy?
Oh, don't worry, she'll be with us soon enough.
So why are you doing all this, Doc? What are you hoping to accomplish?
You turn the television on lately? Read the newspaper?
Never cared much for that stuff.
Then let me sum it up for you. The world's a mess. It's pathetic, really. You've seen it firsthand yourself. 1,000 years between you and your ancestor, and society remains just as barbaric, just as stupid.
And your point is?
Order, Mr. Miles. The world needs order. That is what we're working towards, and that is what you're helping us to achieve.
<laughs> You expect me to believe you're building a better tomorrow?
That's exactly what we're doing. The human race calls out for direction. They want to know why they're here, what they're meant to do. Well, we're going to tell them. And once they understand how to live their lives, everything will be better.
Better how?
An end to all conflicts, large and small. Isn't that what you assassins strive for? Peace in all things?
I told you, I'm not an assassin.
Right, right.
<sighs> I still don't see where I fit into things.
In time, Mr. Miles. In time, you'll understand. Or you won't. I don't care either way, as long as you show us where it is.
Where what is?
Sorry I'm late. Ready to go?
Yes, we are.
Okej, czyli <laughs> pan doktorek ma wzniosłe powody, takie, wiecie, zakończyć wszelkie konflikty, żeby świat żył w pokoju i tak dalej, i tak dalej. Ale coś czuję, że to całkiem gruba ściema.
I need you to lie down, Desmond.
Dobra. Zobaczmy, co nas czeka dalej.
Okej.
Use the scholars you have rescued to pass unnoticed into guarded areas.
You've done well, Altair, and I'm confident that this is but the first of many successes.
O.
Tamir spoke as if he knew you well. He implied my work had a larger meaning.
Significance comes not from a single act, but the context within which it is performed, the consequences born of it.
Then is there more I need to know?
Altair, your greatest failure was born of knowing too much. If I choose to withhold information, it is only to ensure you do not make the same mistake a second time.
I see.
No, you don't. And it will remain this way until you've learned your lesson. Still, you have performed competently, and as such I restore a rank and will return a piece of your equipment.
O.
Go now, either to Acre or Jerusalem. There are men in both cities who require your attention. The Bureau leaders can tell you more about what needs to be done.
Okej. Okej, to odzyskaliśmy krótkie ostrze. Okej, kontratak możemy teraz zrobić najwyraźniej. O! Patrzcie, możemy wyjść na zewnątrz. Orety. Wygląda na to, że zapomniałem, jak się steruje. No nic. Tutaj było wcześniej zamknięte. Rozejrzymy się trochę. O, to takie ogrody. Całkiem ładnie. O, i flaga. Powinniśmy mieć jeszcze dwie flagi. Że powinny być gdzieś na tym terenie. Rozejrzę się na szybko. No dobra, jeszcze jednej flagi gdzieś mi tu brakuje, no ale trudno. Z tego co wiem, to tak czy siak nam nic nadzwyczajnego nie dadzą te flagi.
Altair, it seems my students do not fully understand what it is to wield the blade. Perhaps you could show them what you know.
Okej, kolejny szybki trening.
Okej. Okej, nie jestem pewien. Niby mam nacisnąć przycisk, kiedy przeciwnik robi zamach. I robię to, ale nic się nie dzieje. Nie jestem pewien, w którym momencie konkretnie mam to zrobić.
Perfect.
Okej. Już wiem, jaki popełniałem błąd. <laughs> Zamiast prawego triggera naciskałem lewy.
The work of a master.
Tak.
And that, my students, is how we all should fight.
Tak, taki jestem sprytny. Okej, no nic. Nie, nie chcemy ćwiczyć, chcemy iść dalej.
You must be busy. I understand.
Tak, jestem zajęty, mam ważne misje. I chyba musimy iść w tę stronę.
Don't toss your weapons around so carelessly. You won't often get a second chance to strike.
Aha, bo teraz muszę wyruszyć albo do Jeruzalem, albo do tego drugiego miasta.
He looks like he's been chased.
Nie jestem pewien, jak się ono nazywało. Tylko taki trochę zabieg słaby, jeżeli chodzi... Chwila, chyba że mógłbym na przykład... Czy mogę się na przykład tu przenieść? Wygląda na to, że nie. No dobra, czyli to jest taki trochę słaby zabieg, bo muszę znowu przebiegać przez całą lokację i później znowu jechać do... Ojen. No Altair. Nie o to mi chodziło. Wyjdź. No wyjdź.
Ever see someone do that before?
No co on robi? No nareszcie.
My, well, he seems to be
He's going to hurt.
No dobra, w każdym razie, cóż, musimy biec dalej.
in trouble.
What is that man thinking?
I myślę, że zobaczymy się już na miejscu, no bo nie ma sensu, żebym cały czas nagrywał, jak sobie jeżdżę w tej z powrotem.
Where is he off to?
No dobrze,
Watch yourself.
You had no right to do that.
dojechaliśmy do celu, do Akre czy Akr, jakkolwiek się powinno to wymawiać.
You think this amusing? Do it again and see.
I musiałem tutaj jechać naprawdę bardzo długo, nie spodziewałem się aż tak długiej trasy. Wygląda, jakby tutaj jakieś oblężenie dopiero co miało miejsce.
Push him again!
Okej. Żeby się dostać do miasta, chyba będziemy musieli znowu komuś pomóc.
Foolish old man. Push him again!
No nic, nie będzie łatwo na pewno.
Listen to the fool cry. How pathetic.
What was that you called us before, eh? Heathen?
Czy uda mi się po cichu chociaż jednego zdjąć?
You've no reason to stand here.
Don't try to run, old man.
Leave.
There's nowhere to go.
ردوها علي.
Heathen, you'll pay dearly.
Ej, okej.
Heathen! You'll die for that!
Just give up.
You die here!
Wow, wow.
Heathen, this is where you die.
Wow, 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 wow.
You'll never get away. Heathen, this is where you die.
Au.
Come quickly! That man is a murderer! What was that you called us before, eh? Heathen?
على رسلك.
You die here!
Your life ends now!
Die, heathen! You'll never get away!
Okej, dobra, udało się. Ta nowo zdobyta umiejętność jest bardzo przydatna, jeżeli się ją umie wykorzystać.
Thank you, my boy. I only wish my sons were half as brave as you. I'll see to it that they hear this tale and know what it is to be a true hero.
Okej, znowu ten sam tekst. Czyli wszystkie tego typu postacie mówią dokładnie to samo. <laughs>
This is an ill omen.
Okej. Możemy się wtopić w tło. Oj.
Damn!
Nie, nie o to mi chodziło.
Where is the heathen responsible for this?
O, dobra. Będziemy mogli teraz wejść do miasta niepostrzeżenie.
So we've a murderer nearby.
Okej, na szczęście mi się udało uniknąć następnych strażników. W ogóle myślę, że tutaj mamy już taki dość mocno inaczej, dużo wyższy poziom trudności niż w pierwszym mieście, niż w Damaszku. I zastanawiam się, czy niedobrze by było jednak w tej lokacji przejściowej, tam gdzie możemy po prostu, skąd możemy dotrzeć do różnych miast, trochę poćwiczyć. Choć nie jestem pewien, czy to nam dużo da, no bo tak naprawdę odzyskujemy sprzęt i umiejętności w konkretnym momencie fabuły. Okej, to teraz musimy znaleźć jakieś miejsce, chyba tam.
He's going to hurt himself. He's going to hurt someone, I know.
Okej.
Does he really have a reason for doing that?
Dobra, skoro mamy tutaj siano, to znaczy, że mamy też punkt widokowy.
Leave.
Ajajaj.
What was that you called us before, eh? Heathen?
Ło, nie o to mi chodziło. Zapomniałem, że trzeba zmienić broń. Dobra.
He's bound to pay!
Spróbuję się szybko rozejrzeć. Wow, czy oni rzucają kamieniami? Au, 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 do góry. Oż ty. Wow.
You can't get away from me! He hides like the rat he is.
Okej, spróbujemy troszeczkę dookoła obejść.
I'll get you!
No co ty robisz, Altair? Okej.
Dobra, na górę. Ach, wydawało mi się, że to sterowanie jest troszkę bardziej precyzyjne, ale jednak nie. <laughs> No dobra. No, wejdź tu. No, halo. O, dobra. Okej, dobra, teraz powinniśmy znaleźć miejsce, do którego musimy pójść. Mam nadzieję. Okej, mamy jakieś cele. O, nawet tutaj jest.
I beg of you, just a few coins, please.
What's wrong with him?
But I need money, sir.
Z kim musimy porozmawiać?
I'm poor, I'm sick and hungry.
No chyba nie z tymi strażnikami, co? Bo troszkę... Nie, no niemożliwe, żebyśmy ze strażnikami musieli rozmawiać. Tak jakby ta fontanna była w ogóle zaznaczona. Chwila, bo...
No, please don't be like this. Just a few coins, please.
A nie, chwileczkę, oni są na biało. Czyli może rzeczywiście z nimi.
Please, sir, have any money? The family's sick and dying.
Ale nie mam żadnego
Coins.
oznaczenia, jeżeli chodzi o rozmowy. Nie, no to wygląda, jakby oni byli oznaczeni, ale
Coins.
nie mogę z nimi rozmawiać. Nie pamiętam już, co znaczyły kolory. Niebiescy to są chyba jacyś postronni. No bo to są po prostu ludzie, którzy sobie gdzieś tam siedzą na boku. Na czerwono na pewno są przeciwnicy. No ale z nimi nie mogę porozmawiać ani nic zrobić.
What in God's name is he doing? Look, look, what's he doing?
No nie, mogę ich tylko namierzyć. No dobra. To lecimy dalej. Lecimy do znaku. To powinna być jakaś kolejna siedziba asasynów.
Okej. Tutaj chyba się nie da za bardzo po dachach przebiec całego miasta, tak jak w Damaszku.
Foolish old man.
Dobra. Próbujemy jak najszybciej tam dotrzeć. Miałem nadzieję, że tam będę mógł z kimś pogadać, że czegoś się dowiem, ale no najwyraźniej nic z tego.
What is that man doing?
Wow.
Someone should stop him before he hurts himself.
Teraz pewnie będę musiał przebiec całe miasto, żeby tam dotrzeć.
You dirty thief!
No ale nic, jak trzeba, to trzeba.
I'll have your hands for that!
Please, someone do something.
Thief! This'll teach you not.
No, dawaj.
Why are you so cruel?
O, dobra, jesteśmy. Halo, dzień dobry. Dokładnie takie samo miejsce.
Ah, Altair. A little bird told me you'd be paying a visit.
Al-Mualim has ordered the execution of Garnier de Naplouse, and so here I am. What can you tell me about him?
He is the Grand Master of the Knights Hospitaller, and surely keeps his quarters in their district. Beyond that, I cannot say. I suggest you search the city. See what you can learn from the people.
Tell me where they gather and I'll see what I can find.
The public gardens north of here, or what's left of them, are as good a place as any to begin. There's an abandoned market northwest as well that merits watching. And Maria of Jehoshaphat's church to the west remains a popular meeting place. These three locations should be sufficient for your needs.
I appreciate the information, Rafiq. It will be put to good use.
See that it is.
Okej, dobra. Czyli mamy trzy lokacje, które musimy sprawdzić. No tak, tyle, że te lokacje nie są oznaczone. No właśnie. Spróbuję może znowu się rozejrzeć. Trochę z góry.
You are not allowed to be here. Leave.
No dobra, dajcie spokój. Do góry, do góry, do góry szybko. Dobra. Okej. Obyśmy zobaczyli coś wartego uwagi stąd.
Uuu, jakaś katedra tam chyba była wielka. Chyba. Okej. Coś nam się odblokowało. Formacja. Tutaj możemy ratować. Chyba będę musiał informatorów. Aha, to była misja z podsłuchiwaniem, czyli ja... O ja. Okej, dobra. Zaraz się tym zajmiemy. Okej. Najpierw spróbujmy podejść tutaj.
He is graced by God. It is only a matter of time, friends, before all the land is ours once more, just as it was meant to be.
O, to co? Jakieś zbiorowisko. Dobra.
When is he gonna stop this nonsense?
Dawaj, do góry.
Upon Saladin, a plague upon his people.
Okej, gdzie on może być? Gdzieś tu. Może na górze?
Many know that God watches over you.
Gdzieś tu chyba.
It is his hand that guides our warriors to victory.
Aha.
First in Acre, soon
It's good you've come, brother. I could use that blade of yours. There's too many archers about. This makes it difficult for me to work. Kill them. All of them. And I might be able to assist you in your campaign against the mad doctor. Keep in mind, however, that you must do this without being seen. Should you be discovered, they'll sound the alarm and you'll be forced to try again.
No nie.
Go and pray. Ask God for direction.
Kurczę.
If your heart is pure,
To może być... To może być nieco denerwująca misja.
repent. Lay down before him and confess your sins.
Znaczy, denerwujące wyzwanie.
He will forgive.
Muszę załatwić łuczników tak, żeby
Such is his nature. And beg forgiveness we must, for only when our hearts and minds are cleansed can victory be assured.
nie zaalarmować ich, bo inaczej podniosą alarm i będzie słabo.
Be not afraid. Fear and doubt are the weapons of our enemies.
Aha, tylko dwóch.
Do not listen to their lies.
Okej, dobrze.
Poisonous words meant to sow the
Nie, to myślałem, że będzie gorzej. Ten drugi jest gdzieś tam. Jak on jest odwrócony? Gdzie on jest w ogóle? Gdzieś go tam widziałem, ale... Ach, tam jest. Okej, dobra. To nie, to spróbujemy tak. Cofniemy się tu. I przejdziemy tędy.
plague upon his people. We came in peace to the Holy Land to spread the message of our Lord, but they turned
Ła, nie w tę stronę. Okej. On jest chyba tu. Tak. Ale się Aha, on się odwraca pewnie co chwila.
Aha, dokładnie. Dobra. Okej, mamy to. Okej, na szczęście nie było za dużo roboty z tym. Wow!
What a strange man.
Dawaj, dawaj. Nie ma czasu do stracenia. Kurczę, i tak chyba muszę przejść górą.
Now, why is he doing that?
Okej, dobra, jesteśmy.
Well done, Altair. With those archers dead, I can be about my business. Take this. It's some sort of work order for repairs to Garnier's hospital. Perhaps it'll be of use to you.
Dobra. Candelabras. Chwila, zobaczmy, czy coś nam się tu pokazało. No nie za bardzo, tak szczerze powiedziawszy. Okej. Spróbujemy sobie jeszcze sprawdzić to. Może to nam coś więcej pomoże. Tym razem, jak już wiem, o co tutaj chodzi, no to myślę, że damy radę ogarnąć sytuację. Niestety miałem dłuższą przerwę i nie pamiętam, co się robiło przy jakim znaczku. Dobra. Wracamy szybko.
How odd.
Dobra, już chyba w miarę niedaleko. A tak swoją drogą dużo budynków tutaj jest jakichś wpół zawalonych i płonących jeszcze. No, Altair. A, rety, rety, naprawdę czasami on się zachowuje w taki sposób, którego <laughs> absolutnie nie rozumiem. Dobra, jesteśmy z powrotem. Chyba już wiem, co musimy zrobić.
You hear about Alain?
The archer who guards the eastern wing?
Poor bastard's brother caught an arrow in the throat. Doubt he'll last the night.
How can he continue to work knowing what's to come?
He visits his brother often, so I cover for him when I can.
You aren't there now.
No. I've family business of my own to attend to.
Then he'd best hope the doctor doesn't learn of his desertion.
He won't. Long as you stay silent.
Don't worry. Your secret's safe with me.
Okej, dobra, czyli dowiedzieliśmy się, że kilku strażników jest nieobecnych na swoich patrolach. Ale no nic wielkiego się tu <laughs> nie pojawiło niestety. Wygląda na to, że będę musiał odkryć trochę mapy, pomóc jakimś przypadkowym ludziom i prawdopodobnie wykonać jeszcze kilka zadań, które dadzą mi informacje. W Damaszku bardzo szybko poszło, to była taka wstępna misja. To taki bardziej samouczek, żebym ogarnął, co jak się robi. A tutaj już widzę, że będziemy musieli trochę pobiegać po mieście, ale myślę, że zrobimy w ten sposób, że ja sobie pobiegam po mieście poza nagraniem. Odkryję całe miasto, sprawdzę wszystkie wieże widokowe, tak żeby mieć dostęp do wszystkiego, co jest aktualnie dostępne. No i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.